O, ale dostał hedzika! Łe! Ale ma giwerę! Brat jest naprawdę inwestorem i on zainwestował. Inwestor ma w ekwipunku. O, ty! To będzie jego najlepszy dzień w jego życiu, jak to wygramy. O, dali moli, mordzia. I Nejda też dali. Inferno na pierwszy strzał. A, celowniczek trzeba włączyć. O, lepiej już. Okej. Silver 6. O, Silvera zapomniałem, że nie używają mikrofonu. Łe, chowaj się, kurwa. To jest wnęka. Ej! Mi się wydawało, że widziałem jego nóżkę tam. Ale mnie zrobił w bambuko, nie? Jaki tap w ogóle. Co te silvery mutują. O. Oj, oj, oj. Będą cięża. Aha. A ten ma trzeci level i 0,7 KD. Dobra, zróbmy tak i tak. Wklepujemy kod do bomby. Co, w bibliotece konia bije? Czy na longu czeka na oręża? A, nie jest odpalony, dobra. Dostał nejdzikiem prosto pod jajka, 57 w jednym. Także nadział się na mojego nejdzika. Nie patrzył pleców, więc możliwe, że jest czysty tak naprawdę. Będzie awans po tym meczyku, jak myślicie? Mordzia! Ty już byłeś tak obity. O! Library. O, ale dostał hedzika! Widzicie monitor? Nie wiem. Teraz? Ale dostał topika! Od razu listwa na łeb i nie patrzył się na nas. Możliwe, że nie są oszuści. Co ty gadasz? O, ale masz gagi. Odejdź! Kuźwa, czwórka mi się klika podwójnie. Oj, źle spaliłem niestety. Trzymaj, mordzia, trzymaj mi plecy. Go, I boost you. Go here, go here. No, niestety, nie rozumiem. I co teraz? Łe! Ale ma giwerę! To ciekawe, gdzie był celownik. Chyba koło moszny mu obstrzeliłem wszystko, co było możliwe. Każdy włos. Ale kupił giwerę taką, że ho, ho, ho. Nasz koleżka nie jest zbyt dobrym graczem, z tego co widzę. Dobrze by było go bejtować? Jezus! Ja tu nie mam pobindowanych przycisków, nie? I mi się granaty mylą. <laughs> Bo fajerwerki mają, ty.
A! Jest! Zagrał kierę, bo byłem na pierdnięcie. <laughs> Ale dobrze, dobrze to zrobiłem, nie? Ten unik zrobił nam wszystko. Co to znaczy Leon? Jaki Leon? Znacie Leona? Każdy go zna. On zawsze fajne pomysły ma. Inwestor ty jesteś! <laughs> Inwestor. O kurwa. Aha. I on mnie trafił. I mnie obił do zera, nie? Zajebiście, co? Na full mleku. Nie wiem, gdzie ten szczurołap jest. Jak przyjdzie mi od longa. Ja pierdzielę. Mogłem do pitu zeskoczyć i z pitu grać na heady. No ale to są goaty, nie? Naprawdę. Go push short, I flash. Inwestor. Inwestor, short. Yeah, I flash, I flash. Left. Yeah, mamy hedziki, hedziki. Low, yeah, good job, good job, inwestor. <laughs> Ciekawe, w co inwestuje ty. Brat jest naprawdę inwestorem i on zainwestował. Inwestor ma w ekwipunku nic. Będzie jazda. English or Spanish? Polish. Short one. O. No i co teraz? Ja jestem jak chuj. O ty chuju go na watch? A, buster. A? Ogrywamy go. O. A może nie? On nas ogrywa. Nitra. Ogrywał nas, ale dowieźliśmy, ale dzisiaj siada. <laughs> Poprzedni odcinek był ciężki, ale teraz no. GG MVP. Yeah, play safe. Side safe, ok? And easy win. On nie zagra, on nie rozumie, nie? Czemu on Spanish się nie pyta? No dobra, Mołotowa nie rzucimy. O! O kurwa. Chuj go na watch? Hot, buster. Schowamy się. On tu przyjdzie, 100%. Moje 100% zawiodło niestety. O! Ale był fart. Good job, low. 83 mu dałem. Braciak mu dał 21, nie? I mówi, że low. Yeah, I have givera for you, investor. O, okej. <laughs> Okay. Masz ją w pompie, no dobra. No nie rzucę Mołotowa. Szybko. Jadą. Łe! Dobra, mamy to. Jest spokój.
Hawara. A drugi? Oj, nasz longa odpuścił, nie wiem, czy to jest słuszny wybór.
Flashbang.
O, ale masz giwerę, ty, skąd ty żeś to znalazł?
Throwing flashbang.
Mądrze, mądrze, co? Pokazałem tylko? On tam, nie no Boże, ja się cieszę, że trzecie, czwarte levelki niższe, nie? <laughs> Ale jak tak dalej pójdzie, to nasz inwestor to będzie jego najlepszy dzień w jego życiu, jak to wygramy, nie? It's the best day in your what? Life, I mean. O kurwa, o, dali moli, dali moli, mordzia. I Nejda też dali. O. Dobrze, inwestor. Nie mogę smoka wziąć.
Deploying flashbang.
Gdzieś jaki... O, jest. Tylko nie idź, shorta, chciałem ci kosę dać. O Boże. Brat, brat kiwa. Ankara Messi, nie? Szkoda. Ty mi... No, I understand, understand, yeah, for sure, for sure. Nie, no nie dam kosy. Boję się, że mi tu lufę widać długą. Lufę! Lufę, ale hedziki są. Naprawdę, jestem w totalnym szoku. To totalnym szoku. Bro, bro, I drop you AWP. Yeah, you like this weapon, yeah? Inwestor, o, widzisz, jak o, się cieszy. To jest jego najlepszy dzień w życiu, nie? On awans do Golda ma po tym.
Grenade. Deploying flashbang.
O, siusiak.
Laying down smoke.
Przejdę przez tego smoka. Zadziała? Nie, czekaj, czekaj. O, teraz. Gdzie na nożu chodzisz, mordzia? Czemu na nożu? Obsrany. Lekko spódnica była obsmarkana po dwóch rundach, ale po CT, bo my nie jesteśmy złoczyńcami, my jesteśmy policjanci, tak? O, gold tu był. Ciekawe, czy nasz kolega awansował. No, my niestety nie awansowaliśmy, tak? Co nie odwlecze, to nie uciecze. Na drugiej mapce dosięgniemy.